Siema, siema, ja dzisiaj wam pokażę, jak przemienić konta w Brawl Stars. Czyli na przykład ja jestem zalogowany teraz na słaby youtuber M, jak widzicie. A teraz wymienię konto, konto, ale żebyście nie zobaczyli e-maila, wciskacie o ten guzik, o ten. Ten, co jest napisane, ten padzik i connect. Ja oczywiście pauzuję filmik. Dobra. I teraz widzicie, nam się wlogowało. Tak. Wlogowaliśmy się właśnie na konto. Drugie. Wciskacie ten przycisk, przycisk z padem i widzicie, teraz się wlogowałem na Dawida konto. I powiem wam jeszcze raz, wciskacie przycisk ze strony głównej ustawienia i ten przycisk z padem, o ten, i wymieniacie wtedy konto, więc to było dzisiaj na tyle. Wbijajcie, oczywiście to będzie na kanale Delek Hard Kozak, więc nara. Cze- znaczy to będzie nie wiadomo na jakim na kanale. Nara, cześć.